Permutacja, 10. przykład. Na ile sposobów można umieścić 7 kul w 8 szufladach? Kule i szuflady rozróżniamy tak, aby tylko jedna szuflada była pusta. No więc wybierzmy sobie na przykład, żeby pierwsza szuflada była wolna. Czyli muszę te 7 kul rozłożyć w 7 szufladach. Czyli z poprzednim, można tu narysować drzewko, ale już chyba z poprzedniego filmu wiesz, że chodzi tu po prostu o permutację. Ustawimy sobie te szuflady, ustawimy sobie te kule w jakimś porządku, będzie jakaś permutacja. I tyle będzie możliwych ustawień tych kul, ile jest możliwych permutacji, czyli 7 silnia. Na 7 silnia mogę ustawić tutaj te 7 kul obok tych szuflad i włożyć do szuflad. Pierwsza jest szuflada wolna, a te inne mogę włożyć na 7 silnia sposobów. Mogę drugą szufladę zostawić wolną i wtedy ustawiam te kule w tych 7 szufladach, wkładam do tych 7 szuflad też 7 silnia sposobów. No i domyślasz się, że trzecia szuflada może być wolna, też będzie 7 silnia możliwości, czwarta wolna, piąta może być wolna, szósta, siódma albo ósma. Mam 8 sytuacji, 8 możliwości i w każdej z tych sytuacji, z tych przypadków 7 silnia możliwości ustawienia tych kul, włożenia tych kul do szuflad. Czyli 7 silnia to jest 5040, mnożę przez 8 i mam wynik 40 320.